Siemano, siemano, z tej strony Gremlin. Spontanik, co dzisiaj robimy?
Idziemy gdzieś na spacer poszukać jakiegoś dobrego miejsca. Patrzysz?
No jasne, że tak, dawaj, dawaj.
Jesteśmy oczywiście w takim miejscu, że jest tu dużo śmieci, w ogóle jakichś rzeczy takich. Jesteśmy na peryferiach miasta i na pewno będzie ciężko zrobić jakieś fajne, ładne zdjęcie. Na pewno trochę Gimpa będę używał, no i przede wszystkim Photoshopa, ale korzystam również z programów do obróbki zdjęć, które są mniej popularne. No i na pewno te programy wypiszę na swoim blogu, bo tam opisuję bardziej szczegółowo rzeczy, które robię i nagrywam.
Idziemy w jakieś zacisze, nie wiem, gdzie on to mnie wprowadzi.
Do lasu.
Nie no, bez przesady. Kawał drogi żeśmy już przeszli, jak widać. Jest troszeczkę po mojej prawej stronie. Za krzakami jest droga. Ogólnie jeżeli chodzi o zdjęcia, no to myślę, że fotografowanie nam się dzisiaj uda. Będzie co fajnego pokazać.
Zobaczymy.
No ja myślę, że będzie dobrze.
Na razie szukam czegoś ciekawego, co by można było fajnie ująć, sfotografować.
Jakaś wysepka widzę.
Okej, może być.
Dobra, no to bierzemy się.
Tak, znalazłem odpowiednie dla mnie miejsce. Dlaczego tutaj? Ponieważ chcę sfotografować tamten widok i chcę, żeby wyglądał on jak najbardziej naturalnie. Czyli tak jakby tutaj nie było żadnych domów, tylko po prostu pustka. Gdzieś w środku jakbyśmy się znaleźli jakiejś dziczy. I taki efekt dzisiaj chcę osiągnąć tym zdjęciem. Oczywiście używam do tego statywu, ponieważ zdjęcie przy takim wietrze może być lekko rozmazane, a poza tym zawsze ręka się trochę trzęsie, więc zdjęcia przez to już są automatycznie rozmazane. <laughs> Co się cieszysz? Nie miałem jak się poprawić, nie?
Nie no spoko, przecież ja nic nie mówię. No to dzisiejszy vlog zapowiada się bardzo ciekawie.
Pustki niesamowite. Dookoła cisza i spokój.
Możesz tu podejść?
Jasne.
Jeżeli chodzi o statyw, to używam statywu, który jest przeznaczony do kamer. Kupiłem go jeszcze jak miałem tą kamerę, co Marcin właśnie nią nagrywa. I tutaj u góry jest taka przystawka, która powoduje, że aparat się nie rusza, ale mamy tu również bolec, który jest stosowany w kamerach, żeby kamera była prosto. Oczywiście możemy to w łatwy sposób odblokować i wyciągnąć. Ale ja polecam statywy, które są trochę droższe i przez to, że są droższe, też są lepsze. Jak widzieliście w tym statywie takim na przystawki, który pokazywałem, jest właśnie sama głowica jest z metalu zrobionego, z jakiegoś stopu i na pewno jest lepiej przystosowana do fotografowania niż ta. Chodź z tej strony, tylko uważaj na torbę.
Dobra.
Jeszcze tutaj. Tutaj u góry zmieniamy oczywiście, co chcemy fotografować. Jeżeli jesteśmy amatorami, to możemy zawsze na automacie jechać, albo możemy wziąć jeden z przykładowych tutaj, jak to można nazwać?
Folderów albo plików. Coś w tym stylu.
Nie, nie, nie. Stylów może lepiej, albo nie, to się jeszcze inaczej jakoś nazywało. Mniejsza z tym, zależy, co chcemy robić. Tutaj mamy akurat od sportu, czyli najlepsza funkcja, a tutaj jest makrofotografia. Resztę chyba nie muszę omawiać, tutaj mam akurat od nagrywania zdjęć, a my dzisiaj na tym lecimy. Też nie będę tutaj jakoś szczególnie tego omawiał. Nie ma to chyba na razie sensu, to są początkowe vlogi z fotografowania, więc sądzę, że w późniejszych odcinkach lepiej się rozwinę. Czekaj, bo mam krzywo. Okej. Aha! <laughs> Oczywiście, nie zapomnijmy.
Co? Zatyczka. <laughs> Zatyczka.
Mam nadzieję, że w miarę dobrze widzicie.
No ujęcie piękne.
I teraz wszystko zależy od tego, co chcemy uchwycić. Tutaj możemy oczywiście jeździć po ekranie takim kwadratem. Na razie to wszystko tak nazywam, później mam nadzieję, że przejdę na bardziej profesjonalne nazwy. I nie zapomnijcie też, że jestem amatorem fotografem. Jeżeli chcemy coś ująć, a tak jak teraz mamy na przykład ostre światło i słabo widzimy na live, co się dzieje, to możemy zawsze przybliżyć sobie jakiś obiekt Zwłaszcza jeżeli to na przykład jest dom albo coś takiego i możemy sobie po prostu w ten sposób wyostrzyć. Tak jak teraz widzicie, mam nadzieję, jest to ładnie wyostrzone. Wróćmy do poprzedniego panelu. Teraz zdjęcie jest wyostrzone, czyli tamto, co widzimy, będzie na pewno ostre. Moglibyśmy plan, który jest najbardziej z tyłu, wyostrzyć, ale chyba nie o to chodzi. Robię oczywiście parę zdjęć, żeby było po prostu, żebym mógł wybrać najlepsze. Okej.
No to idziemy dalej.
No. Wow.
Bierzemy statyw, kamerę.
Ja już nie będę teraz sprzętu składał, bo nie ma po co.
No, przy okazji Spontanik robi jeszcze fotki.
<laughs> No, sprawdzałem, jak są ustawienia ustawione. Czasem lepiej sprawdzić po prostu na zdjęciach, jeżeli się jeszcze jakoś szczególnie nie znamy. Robiąc zdjęcia, po prostu patrzymy, jak wychodzi. I nie zawsze warto od razu przechodzić na tryb manualny, zwłaszcza jeżeli nie czytaliśmy manuala, który jest dołączony do lustrzanki, bo wtedy nie zrobimy jakiegoś super zdjęcia, jeżeli nie znamy się w ogóle na aparacie, jeżeli coś tylko kręcimy i nie wiemy nawet co. Ciekawe, jak mnie będzie słychać.
Na pewno dobrze, no myślę, że nie będzie źle.
Ja też mam taką nadzieję. Możesz wyłączyć. Albo może zostawić.
Ty czekaj, ja nawet chyba... O nie, jest nagrywanie, dobra.
Ja pierniczę, Marcin.
Nie, myślałem, że nie włączyłem. <laughs> A nie, jest okej.
Zabiję.
<laughs>
Dobra.
Dobra, no to na razie się z wami rozstajemy. Powrócimy za chwilę. No, to tak jak mówiłem, powracamy. I jak widać, SpontanikVlog robi fotki.
Chodź, kom. Tutaj. Czekajcie, ściągnę to, żeby było lepiej widać. Zawsze się pewnie zastanawiacie, co lepiej uchwycić na pierwszym planie. Czy to ma być uchwycone, czy to ma być rozmazane. I zależy też, czy bierzemy parę rzeczy na pierwszy plan, które mają być w miarę fajnie, wyraźnie uchwycone, czy nie. Tak jak pokazywałem wam tutaj tą opcję. Pokazujesz dobrze? Tak, czyli przybliżanie tego, co fotografujemy, żebyśmy mogli lepiej wyostrzyć. Teraz tam fajne ptaszki latają, ale już mniejsza z tym.
No, to później pokażemy.
Ok. Daję przybliżenie. I teraz widzimy, że mogę sobie tutaj spokojnie wyostrzyć, tak żebym miał jak najbardziej ostro. O.
No i proszę, jak ładnie wyszło.
Jeszcze zrobimy jedno, czekaj. Teraz widać to fajnie, jak jest ładnie wyostrzone. Ok, ale pamiętajmy również, że możemy tylko jedną rzecz na pierwszym planie uchwycić. Czyli teraz rozgraniczmy te wszystkie na tylko jedną rzecz. Jesteś tu?
Tak jestem, wszystko widzę idealnie.
Oh, myślałem, że się wywrócę. Może zrobię pierwsze zdjęcia, potem wytłumaczę, o co chodzi. Mam tutaj czas źle ustawiony.
Kurczę, ale słońce ślepi niesamowicie.
Wybiorę tylko jedno stąd zdjęcie, bo widzę, że nie wiem które jak na razie. No. No to zawsze tak świeci.
No.
Niestety nic nie widać.
Wiem.
Ale mniej więcej teraz pokażemy. To będę się starał jak najwięcej pokazać, uchwycić. O, teraz jest.
To takie było tylko. Czekaj.
Dawid.
No.
Akurat przejeżdżał kolega na motocyklu. Dobra, przejdźmy do vlogu.
Jeżeli mamy ekranik w ten sposób, to znaczy zawsze prawie mamy ekranik w ten sposób, to pamiętajmy o tym, że żeby go dzielić na parę części. Nasze oko najbardziej spostrzega tą tutaj część. Czyli jeżeli fotografujemy jeden obiekt jakby na głównym tle, czyli on jest pierwszym tłem, to starajmy się, żeby go umieścić w tym miejscu. Jeżeli go umieścimy w tym miejscu, nasze oko na pewno go zapamięta i zwrócimy na niego uwagę. Również tak samo ważnym punktem jest to miejsce. Nasze oko ma taką zależność, że właśnie w taki sposób dostrzega różne elementy. Tutaj poprzednie zdjęcia. Tak jak robiłem. Ok, resztę tak jak pamiętacie, możecie zobaczyć na moim blogu.
No, to teraz się wracamy. Tak jak było mówione, właśnie szliśmy z tamtej strony, z samego końca. <clears throat> Szukamy teraz jakiegoś ładnego żołędzia do bardzo ładnej fotki, która na pewno się ukaże we vlogu, którą na pewno zobaczycie. Jak widać, szukamy, szukamy, ale póki co nic nie ma takiego ciekawego.